Siema, teraz robimy testing połączonych wojanków razem. Będziemy je wlewać. O, dobra. Raz. O, już, już, już. Kurde, za chwilę to się wyleje. Dobra, teraz co? No otwórz się. Zaczekajcie. Dobra, teraz to. No kurde, no. Dobra. Jeszcze z tym. O. Też będzie. No i robimy testing. Takiego, tego. Testing. Bardzo dobre. Lepsze niż osobno. Polecam sobie takie zmiksować. To wtedy będzie bardzo dobre. Taki jakby sok o smaku. Taki sok o smaku brzoskwini. Brzoskwini, truskawki i jakby trochę tutaj jest jeszcze, jakby trochę w tym było jeszcze mango. Więc polecam. Bardzo. Siema widzowie, jak coś, to ja chciałam zrobić miks trzech smaków wojanków, ale multiwitaminy w Biedronce nie było, tylko były te dwa z Żabki, pomarańcza, brzoskwinia i truskawka malina. Więc może na następnym filmie zrobię miks trzech smaków i będzie jeszcze testing wojanka multiwitamina, bo jeszcze nie piłem, nie miałem okazji jakby. Więc tak to tyle i trzymajcie się. Pa.